Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Długo mnie nie było i długo też nie było kolejnej części, która jest w dzisiejszym odcinku, czyli dieta a hipertrofia, hipertrofia dieta, kolejna część tych odcinków. W dzisiejszym odcinku będziemy mówili o czymś bardzo, bardzo, bardzo istotnym, czyli już na wstępie możecie sobie wziąć do serca, jaka to istotna rzecz, ponieważ większość ludzi ma z tym problem, bardzo dużo ludzi ma z tym problem i jak sobie temu zadziałać, jak sobie temu zaradzić i tak naprawdę w jaki sposób można poprawić teże funkcje, ponieważ pamiętajcie o jednej rzeczy, jaka jest najważniejsza część albo jedna z bardzo ważnych części składników żywieniowych, które spożywacie, czy to w każdym posiłku, czy w zależności od tego, jak macie tą dietę usystematyzowaną i rozpisaną, czy ułożoną, tak? No ale najczęściej białko jako składnik budulcowy waszych komórek, waszych mięśni, jako składnik enzymów. To już na biologii Was na pewno uczyli i wszystkim mówili, że białko jest budulcem. I tutaj właśnie wykorzystanie tego białka stanowi duży problem w większości populacji, tak? Ponieważ jeżeli wy jecie na przykład 200 gramów białka na dobę, 150 gramów białka na dobę, bardzo dobrze, świetnie, gratuluję, w zależności od waszej masy ciała i przede wszystkim masy mięśniowej, ponieważ zawsze pamiętajmy, masa mięśniowa jest tutaj wyznacznikiem tego, ile potrzebujemy tak naprawdę, czy to kalorii, w zależności jak wy sobie obliczacie, czy obliczacie kalorie, czy obliczacie makroskładniki. Nie liczymy makroskładników na tkankę tłuszczową oczywiście, tak? Chyba że jesteście zawodnikami sumo i zależy Wam <clears throat> na tym, żeby również ta tkanka tłuszczowa była w dobrej kondycji, żeby się jej nie pozbyć absolutnie, tak? Natomiast wiadomo, że nie na tym nam zależy i chyba takich osób na kanale nie mam. Wiem, że staracie się na pewno mieć dobre sylwetki, ćwiczycie, żywicie się w miarę prawidłowo albo bardzo prawidłowo, różnie, tak? Nie wiem na temat wszystkich, którzy mnie oglądają. Na temat żywienia, co ja mogę Wam powiedzieć i jakie ja mogę Wam dać rady, to jest zwiększenie możliwości trawiennych produktów białkowych.
Ponieważ to jest bardzo duży problem i osoby na dietach bardzo często wysokobiałkowych albo dietach mieszanych, natomiast jeżeli w diecie mieszanej macie powyżej 150-200 gramów białka, tak, to nie czarujmy się, to jest dieta wysokobiałkowa, to jest dużo białka, tak? I teraz co trzeba zrobić? No trzeba zadbać o odpowiednie środowisko, żeby to białko było strawione, ponieważ na dalszych odcinkach przewodu pokarmowego niestety niestrawione produkty białkowe będą powodowały alergie, będą powodowały nietolerancję, będą powodowały wzdęcia, tak? Czyli tutaj wszystkie takie problemy związane z IBS-em i wszystkimi jelitami nadwrażliwymi to są bardzo często spowodowane tym, że te substancje pokarmowe są nieodpowiednio przetrawione już w początkowej fazie, czyli już w żołądku. Jak to jest, na czym to polega i dlaczego tak się dzieje? Mówiłam w ostatnim odcinku o tym, że stres hamuje hipertrofię. Przypomnijcie sobie odcinek wcześniej, hipertrofia a dieta, stres, bo tutaj też jest zależność bardzo duża, że jeżeli macie wysoki poziom stresu, wysoki poziom kortyzolu, to niestety, ale kortyzol i inne hormony stresu działają kompetencyjnie z testosteronem i innymi hormonami anabolicznymi, bo też nagrałam o tym short i o tym mówiłam, że akurat czytałam książkę Testosterone Resistance, tak, czyli oporność tkanek na testosteron i tam było właśnie napisane również, bo pamiętajcie o tym, że ja lubię czytać i zawsze jak przeczytam coś, co już powiedzmy wiem albo już przeczytałam w poprzedniej książce, to cieszę się niesamowicie, że w kolejnej książce coś takiego czytam. I też tutaj było napisane, zawsze te informacje są nieco rozszerzone, więc ja też bardzo namawiam do tego i zachęcam, żeby poszerzać swoją wiedzę. Czy to w podcasty, czy to w książki, zależy kto co lubi. Jeżeli jedziecie, możecie mieć audiobooka włączonego, tak? Bo to są bardzo fajne metody, jak tą wiedzę sobie przyswajać. I tutaj testosteron bardzo będzie hamowany, tak? Reakcja tkanek na testosteron, jeżeli macie wysoki poziom kortyzolu, adrenaliny, noradrenaliny, epinefryny, tak? To wszystko będzie niestety, ale zaburzało prawidłową odzew hormonalną na testosteron i cóż, no nie urośniecie, tak? Albo ta hipertrofia będzie nieco zaburzona. Na pewno może, jeżeli Andrzeja też oglądacie, a na pewno oglądacie, to wiecie o tym, że pewnie o tym mówił, że my jesteśmy w stanie wygenerować większą siłę i mamy większy wyrzut testosteronu, na przykład jeżeli nasza ulubiona drużyna piłkarska wygra mecz, tak?
Czyli mamy jeszcze takie pozytywne emocje i mamy w sobie jeszcze taką dodatkową energię i motywację ze względu na myślenie, czyli też no mindset, to wszystko, w jaki sposób się nastrajamy, w jaki sposób się nastawiamy i wizualizujemy sobie kolejny trening jest niesamowicie istotne. Ale wracając do zdolności trawiennych i do naszego żołądka, proces trawienia rozpoczyna się w jamie ustnej, ale pamiętajcie, że w jamie ustnej działają inne enzymy trawienne i one tutaj będą trawiły węglowodany i będą trawiły tłuszcze. W mięsie są tłuszcze, tak? Czyli część enzymów lipaz, które są zawarte w ślinie, będą się mieszały z spożytym pokarmem. To jest jedna rzecz. Natomiast druga bardzo istotna kwestia tego, w jaki sposób i jak długo pokarm przebywa w naszej jamie ustnej, to jest stopień jego rozdrobnienia. Na pewno kojarzycie takie doświadczenie, w którym to jeszcze w szkole było tak, wsypywało się na przykład cukier w kryształkach i wsypywało się albo cukier puder z kolei, tak? Na przykład 2 gramy do szklanki wody, to on się natychmiast rozpuści, tak? Jeżeli wsypiemy 2 gramy kryształków cukru do szklanki wody, to będziemy musieli go trochę pomieszać. Czasami jeszcze jest zależność reakcji chemicznej, czyli podniesienie temperatury zwiększa rozpuszczalność. Podniesienie temperatury również będzie zwiększało aktywność enzymów trawiennych, jeśli chodzi o żołądek, tak? Czekam na książkę z Nowego Jorku, wczoraj zamówiłam, dotyczącą biorytmów, napisaną przez Barbara O'Neill de facto i jej męża, więc bardzo, bardzo fajna na pewno będzie ta pozycja. Na pewno się o tym podzielę z Wami, jak tylko będę miała czas. Oczywiście piszcie mi w komentarzach, co chcecie się dowiedzieć. Natomiast dzisiejszy temat i dzisiejszy odcinek hipertrofia i dieta, czyli stres, czyli żołądek, czyli poprawa trawienia, tak? I teraz z medycyny funkcjonalnej i z medycyny Natural Remedies również są sposoby na to, jak zakwasić żołądek, tak? O tym też zaraz powiem. Natomiast rozdrobnienie pokarmu w jamie ustnej, czyli ilość jakby przerzucia, mówiąc kolokwialnie, pokarmu, będzie miała wpływ na to, w jakim stopniu kwas solny z naszego żołądka będzie mógł otoczyć wraz z enzymami znajdującymi się w tym kwasie solnym, będzie mógł otoczyć daną cząstkę pokarmową, mniejszą bądź większą, czyli wiadomo, że jeżeli ona będzie mniejsza, to zdolności trawienne będą większe. Nie chodzi o to, żebyśmy nie jedli na stojąco, bo to nie ma żadnego wpływu, tak? Tylko jedzenie na stojąco często wpływa, że ludzie jedzą szybko, po prostu, tak? I tutaj jest zależność, nie jedz jak stoisz, bo brzuch cię będzie bolał, No nie wiem, czy tutaj można to jakoś w taki sposób uzasadniać, bo to nie ma nic do rzeczy, że się je zawsze na siedząco. Je się na siedząco tylko z tego powodu, że to jest wolniejsze jedzenie. Jeżeli jesz wolno na stojąco, ja nie widzę w tym żadnego problemu. Nie widzę w tym żadnego problemu fizjologicznie i grawitacyjnie pokarm będzie odpowiednio przesuwany, jeżeli stoisz, więc możesz sobie zupełnie stać, tylko żeby to robić odpowiednio w czasie i żeby nie robić to chaotycznie i zbyt szybko, tak? Mówiłam też o tym, żeby nie mieszać produktów żywnościowych, czyli nie mieszać węglowodanów z białkami, żeby nie mieszać tych składników żywieniowych. Oczywiście dalej przy tym obstaję i dalej o tym mówię, że najpierw powinno się zjeść białka, tłuszcze, dopiero później węglowodany i to nie tylko ze względu na zdolności trawienne i wprowadzanie do żołądka w pierwszej części produktów, które są najtrudniejsze do strawienia, tak? I potrzebują dużo kwasu solnego. W momencie, kiedy wprowadzimy węglowodany, ten kwas niestety się zmniejszy. I teraz dlaczego jeszcze węglowodany powinno się jeść w drugiej porcji, czy po białku, czy po tym, jak już w naszym żołądku coś tam się znajduje? No nie będzie takiego wysokiego poziomu glukozy, nie będzie takiej wystrzelonej insuliny, tak? Czyli też ta odpowiedź i ta kontrola glikemii będzie dużo lepsza, więc to jest taki argument bardzo silny, jeśli chodzi o łączenie produktów i spożywanie posiłków. Natomiast w kwestii HCl-u i w kwestii naszej błony śluzowej żołądka, tak? Ponieważ ja się bardzo często spotykam z zapaleniami żołądka, z problemem bólu żołądka po zjedzeniu, skurczu żołądka. No i tutaj już dochodzą różne testy diagnostyczne, czyli na przykład gastroskopia, czyli na przykład ureazowy test oddechowy. Pamiętajcie, to jest najlepsza diagnostyka, jeśli chodzi o Helicobacter pylori. Co robi Helicobacter pylori? Nie tylko, że uszkadza waszą błonę śluzową, bo to bakteria, ale Helicobacter pylori poprzez wydzielanie amoniaku zmienia pH i podwyższa pH do zasadowego, czyli automatycznie oprócz tego, że stwarza sobie odpowiednie środowisko do rozwoju, ponieważ jeżeli wasz żołądek będzie mocno zakwaszony, to Helicobacter się nie rozwinie. Natomiast w lekko zasadowym albo zmienionym pH ona już ma większą pole do popisu, tak? Większe możliwości patologicznego rozrostu i wówczas następują stany zapalne żołądka, wówczas następuje ból, wówczas następują jakieś owrzodzenia, zmiany w błonie śluzowej i to nie tylko na poziomie żołądka, ale nawet dalej w pierwszej części jelita cienkiego też może się to pojawić, później jakieś wrzody się pojawiają jeszcze W komplikacjach spowodowanych mogą być również Helicobacter. Pamiętajcie, odpowiednia diagnostyka, ponieważ testy z kału są bardzo słabe, więc staramy się wykryć tą urazę, którą wytwarza właśnie Helicobacter pylori. I cóż, osłaniamy żołądek, stosujemy odpowiednie preparaty, na przykład karnozynian cynku, bardzo dobry. Cynk zwiększa wydzielanie HCl-u, wspomagając funkcję komórek okładzinowych żołądka. Karnozyna również osłania, bo cynk jeszcze przeciwzapalnie oczywiście, tak? Karnozyna osłania, karnozyna później przekształca się w histydynę i w histaminę. Histamina pobudza również produkcję kwasu solnego, pobudzając czynność komórek okładzinowych, ponieważ kojarzycie, może nie, albo są leki jak na przykład ranitydyna, famotydyna, to są inhibitory H2 receptorów, czyli receptorów histaminowych znajdujących się w błonie śluzowej żołądka. No i właśnie ich stosowanie ma teoretycznie zapobiec chorobie wrzodowej i zmniejszyć dolegliwości. No wiecie, jeżeli ktoś ma ogromne owrzodzenia i zmiany zapalne w błonie śluzowej żołądka, ja to rozumiem, że się stosuje takie leki, żeby zmniejszyć dolegliwości. Natomiast to nie leczy choroby, to tylko zmniejsza dolegliwości, tak samo jak stosowanie leków zobojętniających pod postacią wodorowęglanów, które alkalizują i zmieniają pH, obniżając kwasowość, znaczy podwyższając pH, tak, zmniejszają stopień kwasowości jakby, czyli pH się podwyższa, żeby to nie było tak drażniące, bo wiecie, że jeżeli sobie pobralibyście niewielką ilość kwasu solnego zawartości żołądka na skórę, to by Wam wypaliło dziurę, tak? pH w żołądku powinno wynosić mniej więcej 2, więc to jest wszyscy, którzy na chemii są albo na chemii byli i chemią się interesują, wiecie, że pH 2, 3 to jest bardzo kwaśne, więc powoduje uszkodzenia, tak? Błona śluzowa musi być bardzo dobrze zaopatrzona. Co jeszcze, jaki czynnik będzie wpływał na odpowiednią funkcję błony śluzowej żołądka, to również nawodnienie, tak? Ponieważ nawodnienie, dostarczanie odpowiedniej ilości płynów będzie warunkiem tego, że ta mucus, tak? Czyli że ta błona śluzowa jest odpowiednio zbudowana, tak? Więc jeżeli jesteście odwodnieni, to też stwarzacie odpowiednie warunki do dysfunkcji tej błony śluzowej żołądka, tak? Więc dużo się trzeba nawadniać, odpowiednio osłaniać ten żołądek. Też bardzo dobrym preparatem jest Slippery Elm, czyli taki preparat ziołowy, tylko pamiętajcie, że jeżeli to jest kora, to trzeba ją gotować, bo tutaj są różne metody przygotowywania. Oczywiście dzisiejszy odcinek nie dotyczy przygotowywania preparatów z ziół. Jeżeli macie na ten temat pytania albo chcecie się czegoś poradzić, to oczywiście zapraszam do komentowania albo do kontaktu.
Wspomagamy pracę i funkcję naszego żołądka, czyli próbujemy zakwasić żołądek. Możemy zakwasić żołądek, stosując sok z cytryny. Pamiętajcie o tym, że ja akurat nie polecam octu, ponieważ ocet działa drażniąco na błony śluzowe i nie jestem zwolenniczką tego typu octowania się, tak? Ja stosuję na przykład sok z cytryny i na przykład powiem Wam szczerze, że też mogę to zarekomendować spokojnie, albo pijemy na czczo sok z cytryny przed posiłkiem, wiadomo, że posiłek pierwszy powinien być białkowo-tłuszczowy, albo stosujemy sok z cytryny przed każdym posiłkiem białkowym, albo przed obfitym posiłkiem białkowym, tak? Ja robię na przykład coś takiego, że no, po treningu piję też sok z cytryny, żeby momentalnie przed spożyciem na przykład steka, żeby zakwasić mój żołądek, ponieważ pamiętajcie, że tylko i wyłącznie odpowiednio zakwaszony żołądek zagwarantuje Wam odpowiednie strawienie białka, czyli później na późniejszym etapie trawienia wyeliminujecie wszystkie jakieś niedogodności i złe samopoczucie. Lepiej strawiony pokarm to lepsze benefity dla Was i lepsze odżywienie Waszego ciała. O tym trzeba pamiętać. Więc to jest coś bardzo ważnego i na to chciałabym zwrócić Waszą uwagę, żebyście zaczęli dbać o to, że należy zadbać o to pH, ponieważ dr Bob Rakowski powiedział, że 90% społeczeństwa ma niedokwasotę. Zaraz to będę sprawdzać, bo mam jeszcze chwilę czasu, więc otworzę PubMed i może jakieś badania są na ten temat. Natomiast Barbara o nim mówiła, że ona nie zna nikogo z zbyt dużą kwasowością żołądka, ponieważ pamiętajcie, refluks, zarzucanie treści pokarmowej to nie są problemy związane z zbyt dużą ilością kwasu, tak? I stosowanie leków zmniejszających kwasowość jest zrozumiałe tylko w jednej sytuacji, ale to też mówiłam o tym, że najlepiej jest stosować preparaty naturalne i osłonowe. Też mam pacjentki, które bardzo miały ogromny problem z stanem zapalnym żołądka i stosowanie odpowiednich preparatów naprawdę daje dużą ulgę i naprawdę daje niesamowite rezultaty. I tutaj należy równocześnie z stosowaniem preparatów osłonowych zwiększać kwasowość, ponieważ zwiększanie kwasowości będzie oznaczało również przywracanie odpowiedniego pH, będzie warunkowało trawienie i będzie oznaczało również eliminację wszystkich patologicznych bakterii, czy to jakichś zanieczyszczeń, które tam w żołądku mogą się znajdować, a my tego nie chcemy i my przeciwdziałamy takiemu zdarzeniu. Więc co jeszcze na koniec mogę Przypomnieć, tak, zakwaszajcie żołądek, żeby w odpowiedni sposób wykorzystać ilość białka, którą spożywacie, ponieważ jeżeli wydajecie, już mówiłam o tym, o tych zdolnościach trawiennych, że kupujemy sobie organiczne jedzenie, najlepsze produkty, jeżeli tak robicie, natomiast wspomaganie zdolności trawiennych, o tym zapominacie, albo ludzie zapominają i nawet z tych najlepszych produktów niestety nie jesteśmy w stanie wyciągnąć tego, co te produkty zawierają. I na tym się należy skupić. Niektórzy ludzie nie potrafią wchłonąć witamin, przetransformować odpowiedniego stopnia utlenienia żelaza i żelazo się staje niewchłanialne, tak? O tym, że przywracanie naturalnych funkcji, przywracanie naszego równowagi naszego ciała jest kluczem do tego, żeby osiągać sukcesy nie tylko na siłowni, tak? Nie tylko w pracy zawodowej, ale żeby dobrze się czuć i żeby normalnie funkcjonować, bo jeżeli jesteście dobrze odżywieni, jeżeli wasz żołądek pracuje prawidłowo, to gwarantuję Wam, że również sprawność umysłowa jest lepsza. Nagram o tym odcinek, napiszcie mi w komentarzach, czy jesteście zainteresowani, jak powstają zaburzenia również na przykład depresyjne, ponieważ depresja wynika z niedożywienia. Zawsze się zaczynało od tego, że kiedy przywróciliśmy prawidłowe funkcje żołądka, kiedy przywraca się odpowiednie funkcjonowanie jelit, kiedy się pokarm odpowiednio wchłania i dostarczany jest pokarm należycie, to również zaburzenia depresyjne zaczynają odchodzić i zaczynają być mniej istotne, więc i można się skupić na czymś innym, ponieważ jeżeli twój organizm źle funkcjonuje, to jest tylko taka kaskada sprawcza i to wszystko się zaczyna sypać i powoduje bardzo dużo dysfunkcji, jedne po drugich następujące z, tak jak powiedziałam, fizyczne i psychiczne idą razem ze sobą i są bardzo istotne, więc na koniec tylko przypominam o zwiększaniu kwasowości, o tym, żeby wspomagać nasze trawienie, dieta i hipertrofia, HCl, bo też pamiętajcie o tym, że stres, dlaczego mówi się, jeszcze tylko taka przypominajka, co mi się przypomniało pod koniec, bo zawsze mi się coś przypomni, w jaki sposób stres wpływa na żołądek. No cóż, stres hamuje wydzielanie HCl-u, czyli stres będzie również powodował dysfunkcję żołądka, czyli wiadomo jest, że człowiek zestresowany. Dlaczego mówi się, że człowiek jest zestresowany, będzie miał wrzody i będzie miał zapalenie żołądka? No dlatego, bo fizjologicznie wpływa na to poprzez neuroprzekaźniki i hormony, że organizm przestaje wydzielać odpowiednią ilość prawidłowych i niezbędnych substancji w naszym ciele, więc pamiętajmy o tym, że stres bardzo Ma duży wpływ na rozpoczęcie się problemów zapalnych i rozpoczęcie się również tych dysfunkcji, które później narzucają jakieś no, duże dysproporcje fizjologicznych, chociażby neuroprzekaźników albo płynów ustrojowych, więc zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału. No i tyle na dzisiaj. Piszcie, o czym chcielibyście się dowiedzieć w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.